PLAKO Systems. Wielofunkcyjne rozwiązania dla bezpieczeństwa i usprawnienia procesu przeładunku.
Dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnej rozmowie Obserwatora Gospodarczego. Dziś będziemy rozmawiać o długu, ale takim długu państwa, a nie gospodarstw domowych. I moim Państwa gościem w dzisiejszej rozmowie jest pan doktor Michał Możdżeń, adiunkt na Uniwersytecie Ekonomicznym w Krakowie oraz członek Polskiej Sieci Ekonomii. Dzień dobry, Michale.
Cześć. Dzień dobry Państwu.
Pieniędzy nie ma i nie będzie, czy może pieniądze będą i braknie? A może jeszcze inaczej?
No cóż, jakby ta, na tak zadane pytanie oczywiście można odpowiedzieć w bardzo różny sposób, w zależności od tego, co rozumiemy pod pojęciem pieniądza. Jeśli mamy na myśli, prawda, pieniądz w rozumieniu pewnego środka rozrachunkowego, jakim jest złotówka polska, no to z definicji go nie może zabraknąć. Natomiast bez wątpienia tutaj pod tym pytaniem kryje się tak naprawdę pewna wątpliwość dotycząca tego, no, ile zasobów może, z, ile zasobów może jakby zaangażować państwo, które nie są zaangażowane na rynku prywatnym. No i oczywiście odpowiedź na tak pytanie, na tak postawione pytanie jest już trudniejsza, zależna oczywiście od pewnych przekonań teoretycznych, od doświadczeń empirycznych, tych, którzy obserwują sytuację w polskiej gospodarce. No i część obserwatorów powie, że no, granice, granice możliwości pożyczkowych państwa są osiągnięte w sytuacji, kiedy mamy do czynienia z wysoką inflacją, prawda, i, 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 no i jednak szybko rosnącym długiem publicznym. Inni będą mówić, że za, zarówno to ograniczenie inflacyjne jest mniej dotkliwe niż może się na pierwszy rzut oka wydawać, jak i, a, a samo ograniczenie dłużne, czyli to dotyczące tego, ile zobowiązań państwo ma w gospodarce, jest w pewnym sensie nie jest, nie jest zagrożeniem tak, jak go rozumieją ekonomiści, powiedziałbym, bardziej neoklasyczni, a ze względu na fakt, że stanowi pewnego rodzaju jakby historyczny rekord, um, historyczny rekord no, zasobów zaangażowanych przez państwo, które nie zostałyby zaangażowane alternatywnie. Tak? Czyli innymi słowy, jakby dług publiczny jest informacją, jest pewnego rodzaju obrazkiem w lusterku wstecznym, mówiącym nam o, o tym, jak duże deficyty państwo zaangażowało w przeszłości, żeby żeby zmobilizować zasoby, których rynek nie mobilizował, tak? Czy których przedsiębiorstwa prywatne, kapitał prywatny nie angażował.
Pytanie, pytanie się teraz nasuwa kolejne, bo mówimy o przeszłości, a jakie może zaangażować w przyszłości, ponieważ tutaj przed nami cały czas słyszymy w mediach od polityków, że są pewne strukturalne zagrożenia związane właśnie z nadmiernym deficytem w Polsce. Więc pytanie, co czeka nas w przyszłości?
Co do odpowiedzi na, na znów na tak postawione pytanie, to, to znowu można by było przedstawić cały, jakby całą plejadę możliwych pozycji tak naprawdę, wynikających trochę, trochę z teorii, trochę z ideologii, prawda? A ja osobiście jestem raczej zwolennikiem takiego przekonania, że z ekonomicznego punktu widzenia ograniczenia dla stosunkowo wysokich deficytów, jakie teraz obserwujemy, są niewielkie. A wynika to z, z faktu, że no, polska gospodarka, czy polska aktywność, powiedzmy, gospodarcza, produkcja podnosi się stosunkowo wolno. A w sytuacji bardzo, bardzo niskiego bezrobocia wydaje się, że jednak mimo wszystko jakby podtrzymywanego przez firmy, które chomikują troszkę pracowników. A, i patrząc na to z perspektywy jakby pewnego, pewnych luzów w gospodarce, raczej te deficyty, te luzy będą w stanie zaangażować, tak? I teraz pytanie oczywiście kluczowe jest po pierwsze, na co te, te deficyty będą, na, na co te luzy będą angażowane i na ile oczywiście państwo będzie w stanie, będzie w stanie zaangażować zasoby tam, gdzie one rzeczywiście są, bo to jest zróżnicowane pomiędzy, pomiędzy sektorami. No, pewnie w sektorze budowlanym jest lepiej ze względu na te wysokie marże, które, które no, teraz obserwujemy, więc mamy do czynienia po prostu z, ze ściąganiem zasobów w stronę sektora budowlanego czy no, deweloperskiego, szerzej rozumianego. Jeśli chodzi o sektor dóbr konsumpcyjnych, no to widzimy, że tutaj, tutaj może być troszeczkę słabiej ze względu na to, że, że jak to niektórzy analitycy mówią, polski konsument śpi, tak, ponieważ oszczędza, stara się te podwyżki płac raczej nie wydawać aż tak bardzo, jakby się można było spodziewać na, na, na zakupy, a bardziej troszkę akumulować, no bo te oszczędności zostały nadwyrężone wysoką inflacją w ujęciu realnym. I, a, a oczywiście najsłabsze, najsłabsze ogniwo tej całej układanki, no to jest, to jest sektor eksportowy, tak, wynikający, co, co, co wynika po prostu z, z ograniczeń w, w koniunkturze europejskiej. No i teraz jakby oczywiście państwo ma możliwość zaangażowania zasobów w różnych, w różnych z tych sektorów, ma, ma, ma możliwość jakby zachęcania do tego, żeby te zasoby się przenosiły między sektorami. Oczywiście nie działa to tak bardzo szybko.
Natomiast bez wątpienia łatwiej jest na przykład zaangażować, zaangażować zasoby w sektorze dóbr kons-, produkcji dóbr konsumpcyjnych niż w produkcji dóbr eksportowych, które no, ze względu na specyfikę polskiej gospodarki nie są dobrami finalnymi, tak, tylko w dużej, w dużej mierze są dobrami, które są produkowane na, na potrzeby, prawda, dalszej produkcji gdzieś na przykład w, w niemieckim sektorze motoryzacyjnym. Więc, więc jakby obrazek jest stosunkowo złożony, natomiast nie, nie wydaje mi się, żebyśmy obserwowali strukturalne ograniczenia dotyczące możliwości plasowania deficytu. Są jeszcze dwa uwarunkowania tego oczywiście faktu. Pierwszy jest związany z no, potencjalnymi, potencjalnymi ograniczeniami chłonności rynku wewnętrznego, czy rynku bankowego na obligacje, tak, szczególnie banki tutaj, prawda, są, są, są głównymi jakby wierzycielami rządu, jeśli chodzi o, o rynek obligacji. No i druga kwestia dotyczy oczywiście ograniczeń o charakterze prawnym, tak? Szczególnie mówię tutaj o, o procedurze nadmiernego deficytu, która no, raczej się do nas zbliża i, i raczej zostana, zostanie wobec Polski uruchomiona. Wydaje się, że te przesłanki łagodzące, które zostały wprowadzone, nie, nie złagodzą pozycji Komisji Europejskiej, nie będą miały możliwości złagodzenia pozycji Komisji Europejskiej na tyle, by ta procedura nie została uruchomiona. Więc po pierwsze, jeśli chodzi o, o te możliwości banków, ostatnio rzeczywiście na kilku aukcjach obligacji tutaj można było dostrzec jakieś symptomy czegoś, co można by było interpretować jako stres po stronie bilansów banków, ze względu na to, że, że no, tam pierwszy, drugi raz od, od bardzo, bardzo długiego czasu banki nie, nie zgłaszały dużo wyższego popytu niż maksimum tak naprawdę jakby oferty obligacji rządowych, co oczywiście może też wynikać z tego, że, że, że rząd bardzo dużo, bardzo dużo długu nabiera w bardzo krótkim czasie, więc, więc to, to siłą rzeczy, to siłą rzeczy po prostu wymaga pewnego rozłożenia, rozłożenia w czasie, ale mnie się wydaje, że strukturalnie nie ma ograniczeń po stronie, po stronie bilansów banków, patrząc jako sektor, tak? Udział obligacji w bilansach banków wciąż nie, nie należy do rekordowych, jest raczej poniżej średniej, powiedzmy od dwa tysiące osiemnastego do dwudziestego pierwszego roku. Po drugie, banki wciąż mają nadpłynność, to znaczy mają nadmiar rezerw wobec tego, co wymaga od nich bank centralny do, do utrzymywania, więc, więc nie mają takich ograniczeń, które by, by miały taki charakter strukturalny. Więc to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz jest taka, że, że chłonność rynku krajowego jest wzmacniana przez przez obywateli, tak? No obywatele właśnie przez to, że tak dużo starają się oszczędzać, tak, to, to szukają różnych miejsc, gdzie te oszczędności mogą lokować. Tak? No i banki oczywiście dają, dają jakieś tam oprocentowanie depozytów, natomiast obligacje od, od powiedzmy dwóch, trzech lat stały się dosyć intratnym sposobem oszczędzania, a w związku z czym
Właśnie, to też było, to też było moje pytanie, bo y, kontynuując to, jakby czy tutaj też nie ma jakiejś drogi, żeby próbować gospodarstwa domowe, które właśnie nie konsumują, bo konsument śpi, te swoje nadwyżki, które, które gromadzą, żeby próbowali wrzucić choćby w obligacje skarbowe, bo wydaje mi się, że tu też jest jakiś potencjał. Pewnie nie jest to tak duże jak w przypadku sektora bankowego, ta możliwość, ale jakaś jest.
no nie tylko jakaś jest, ja, ja akurat nie sprawdzałem dokładnych liczb, ale wiem, mam przed oczami wykres, który pokazuje, że w ostatnich miesiącach obligacje skarbo, obligacje skarbowe, te detaliczne, one sprzedają się jak świeże bułeczki, tak? To, to są naprawdę grube miliardy złotych miesięcznie rząd plasuje na, na, na tym rynku detalicznym, więc, e, więc to bez wątpienia, to bez wątpienia jest coś, co no, ułatwi po prostu rządowi sfinansowanie deficytu. Pamiętajmy, że w tym momencie no, rząd się chwali, że po czterech miesiącach ma już pokryte, przepraszam, po trzech miesiącach, nie, może po czterech, ma w ponad sześćdziesięciu procentach pokryte całkowite potrzeby pożyczkowe na, na obecny rok, więc to raczej nie, nie będzie stanowiło jakiegoś problemu, to znaczy tutaj nie będzie wąskiego gardła, tak? Szczególnie, że rząd oczywiście wszedł w rok z dosyć dużymi oszczędnościami, co jest pewnego rodzaju specyfiką, która się utrzymuje od czasu pandemii, tak? Rząd, rząd nabrał tak dużego długu w czasie pandemii, że do tej pory nie udało mu się go wydać, tak? W pewnym sensie, tak? To znaczy roluje te swoje oszczędności. A więc w tym sensie, w tym sensie dług publiczny, który my obserwujemy, ten, ten tam czterdzieści dziewięć i sześć dziesiątych procent na koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, to jest dług brutto. Gdybyśmy odjęli od tego oszczędności rządu, no to on byłby trochę niższy w ujęciu netto, bo, bo rząd zawsze ma jakieś aktywa finansowe, takie płynne bądź mniej. E, więc to jest, to, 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 to jest kolejna rzecz i, no i warto też, warto też zwrócić uwagę na to, że rząd a łącznie z B G K, bo z Bankiem Gospodar- Gospodarstwa Krajowego, sporo długu zaczął plasować za granicą, tak? I, i ten dług plasowany za granicą, on oczywiście także łagodzi potrzeby pożyczkowe, w szczególności te, które dotyczą zakupów realizowanych za granicą oczywiście, nie? No bo rząd...
No właśnie, a to było, to było moje następne pytanie, więc też sobie pozwolę do niego przejść.
Mhm.
Czy widzisz tutaj jakieś ryzyko w zwiększeniu tego e, zadłużenia zagranicznego, bo od wielu lat nam ten udział długu zagranicznego w całkowitym długu, zadłużeniu spada.
Mhm.
Nie wiem, teraz jest chyba bodajże około dwudziestu pięciu procent, jeśli się nie mylę.
Tak.
E, e, I ten wzrost tego, to przejście trochę na zadłużanie się za granicą, widzisz tutaj pewne ryzyko dla, dla, dla sytuacji stabilności fiskalnej w Polsce?
Mhm. Nie widzę ryzyka dla stabilności fiskalnej w Polsce, natomiast nie znaczy to, że to jest sytuacja optymalna, tak? Znaczy, pierwsze primo jest takie, że jakby pożyczka za granicą pożyczce za granicą nierówna, tak? Najważniejsze i, i najbardziej dotkliwe dla państwa są te pożyczki za granicą, które my jakby bez względu na to, gdzie pożyczamy tak naprawdę pieniądze, czy na rynku polskim, czy na rynku zagranicznym, kluczowe jest to, że jakby gdzie je wydajemy, tak? Jeśli wydajemy je za granicą, to znaczy, że jako gospodarka w pewnym ogólnym sensie po prostu no, zwiększamy swoją, swoje zobowiązania wobec zagranicy, tak? Ponieważ zagranica dostarcza nam jakiś dóbr, no i potrzebuje od tego pieniędzy i my musimy znaleźć pokrycie na to. I dopóki znajdujemy pokrycie w swoim własnym eksporcie zagranicznym, to jest pół biedy, tak? To znaczy to wtedy znajdujemy się w pewnej, w pewnej y, sytuacji równowagi, w której, prawda, to, co nabieramy z zagranicy, jest w jakiś sposób rekompensowane przez to, czego zagranica od nas potrzebuje. Bez wątpienia w najbliższych latach, no to widać po prostu w tym, jak rząd planuje zwiększać zadłużenie tego Funduszu Wsparcia Sił Zbrojnych, o czym ty wiesz zapewne o wiele więcej niż ja, to duża, tych, duża część tych zakupów będzie oczywiście realizowana za granicą i ona będzie nam obciążała import, tak? Będzie zwiększała import bezpośrednio, a więc dopóki, dopóki, dopóty eksport Polski będzie wyglądał tak dobrze, jak wygląda, to szczególnie tutaj jest trzymane przez eksport usług, trzeba o tym oczywiście pamiętać, to my tutaj pewną stabilność fundamentalnie zachowamy, tak? Tylko że no, zmieni się struktura zadłużenia, mniej będzie zadłużony relatywnie, prawda, sektor prywatny, a bardziej będzie zadłużony sektor publiczny w, za granicą, więc, a sektor publiczny jest pewnego rodzaju zwornikiem, no jakby należy jego, Należy, należy jego pozycję, należy jego pozycję po prostu jakby oceniać z perspektywy, w kontekście jakby sytuacji całego kraju, wszystkich sektorów krajowych, ponieważ on może zaangażować zasoby po prostu dowolnego sektora pod pewnymi oczywiście warunkami i ograniczeniami.
Dwojga złego lepiej w tę stronę.
Natomiast, i to jest w ogóle ciekawe, jeśli rząd pożyczy za granicą i będzie chciał wydać w Polsce z jakiegoś powodu, tak, no to siłą rzeczy jakby to nie ma tak naprawdę do końca znaczenia, że pożyczył za granicą te pieniądze, bo i tak je będzie musiał przewalutować na złotówki. I będzie to, zrobi to albo w bankach, co rzadko robi, no ale te, prawda, zagraniczne, te dewizy, one zostaną w bankach, więc z perspektywy całego jakby wszystkich sektorów krajowych o, tutaj zadłużenie się nie zwiększy, albo i co bardziej prawdopodobne i co zwykle się dzieje, zamieni to w, w N B P, tak? Więc N B P dorzuci te pieniądze do rezerw, zamieni je tam na obligacje, rząd pożyczy za granicą, to te pieniądze, które rząd pożyczył za granicą. I teraz, co jest kosztem takiej operacji, bo oczywiście taka operacja, ona, ona między innymi służy do tego w sytuacji, kiedy mamy duże potrzeby pożyczkowe zagraniczne, ona służy do tego, żeby zabezpieczyć nasz kurs walutowy, tak? To znaczy w razie czego, prawda, atak spekulacyjny staje się dużo, dużo trudniejszy, kiedy mamy dużo, dużo rezerw, ale to jest niebezkosztowe. No tak jak, tak jak jakby podmiot prywatny próbujący się zabezpieczyć przed ryzykiem kursowym musi zapłacić coś za granicą, tak? Powiedzmy tam te punkty swapowe, czy, czy to po prostu różnicę wynikającą z różnic stóp procentowych. Tak samo i rząd takie coś płaci, tak? To znaczy rząd płaci powiedzmy na tych nowych dolarach, które niedawno w marcu, prawda, pożyczył za z tych obligacjach, które wyemitował z, z terminem wykupu dziesięcioletnim, płaci pięć i pół procent, pięć, przepraszam, pięć i jedna dziesiątych procent. No a jeśli rzeczywiście te pieniądze, które zostały uzyskane, nie zostaną wydane za granicą, tylko zostaną zakumulowane w banku centralnym, no to bank centralny nie będzie trzymał raczej dolarów, tak, tylko zamieni je na obligacje amerykańskie. No i obligacje amerykańskie w tym momencie płacą cztery i pół procent mniej więcej dziesięcioletnie, no więc mamy różnicę, mamy ten koszt, który z tym długiem się wiąże. Ale to nie jest tak, że polska gospodarka, tak jak za czasów Gierka, prawda, nabiera długu w tym momencie w wyniku po prostu tego, że rząd poszukuje źródeł finansowania zagranicznych. Więc dlaczego to robi? Ja nie wiem, to oczywiście specjaliści w Departamencie Długu to są naprawdę dobrzy, do, dobrzy fachowcy. No oni mają swoje przesłanki do tego, żeby w taki sposób, a nie inny strukturyzować dług. Natomiast ja jako zewnętrzny obserwator oceniam to jako niekoniecznie potrzebne. To znaczy wydaje mi się, że można, że można zwiększyć obciążenie, obciążenie bilansów banków. Nie powinno to być problematyczne dopóki... I teraz, i tu już jest trochę spekulacja, ponieważ no, ja nie jestem, nie jestem analitykiem, analitykiem sektora bankowego, choć sił, siłą rzeczy się trochę muszę tym zajmować, jeśli chcę zrozumieć, na czym polega te całe problemy właśnie długu i, i deficytu. Ja mam takie jakby wewnętrzną spekulację, że banki jakby starają się celować w tym, w swoich, że tak powiem, nowych sposobach zaangażowania w pewną strukturę aktywów, tak? Ileś obligacji, ileś kredytów krótkoterminowych, ileś kredytów długoterminowych, tak? I w sytuacji, kiedy jakby udział którejś z tych kategorii przekracza jakiś taki celowy udział, cel, który sobie banki z punktu widzenia zabezpieczenia swojego, prawda, portfela czy schedżowania swojego portfela wyznaczyły, to, no to wtedy może, może się pojawiać właśnie pojawiać taki, elementy takiego stresu. I teraz Co oczywiście może to pozwolić rozwiązać, to w takiej sytuacji paradoksalnie to to, o co apeluje minister Domański, minister finansów, czyli zwiększenie kredytowania gospodarki prywatnej. No bo wtedy siłą rzeczy, prawda, ta struktura, ona się znowu zmieni w taki sposób, że, że będzie można ją zrebilansować długiem publicznym, więc ja tak to odczytuję, to znaczy nie wierzę w to, że, że to akurat niechęć banków do udzielania kredytów jest źródłem stosunkowo niskiej stopy inwestycji w Polsce, raczej jest to brak popytu, mam inną trochę teorię. Natomiast tak odczytuję po prostu ten apel ministra finansów: pożyczajcie więcej gospodarce prywatnej, będą wam puchły bilanse i będzie po prostu więcej miejsca dla długu publicznego. Ale mówię, to jest częściowo moja spekulacja, ja nie mam pewności co do tego, jaką, jaką funkcję celu wyznaczyły sobie banki w tym zakresie.
To jeszcze na, na koniec chciałbym Cię prosić o takie podsumowanie, może rekomendacje, opinie, bo biorąc to wszystko całościowo, to znaczy tak, e, mamy reguły fiskalne Unii Europejskiej, abstrahując od tego, czy one są słuszne, czy, czy nie, czy się z nimi zgadzamy, jakieś będą. E, mamy bardzo duże wydatki na zbrojenia wynikające z sytuacji za naszą wschodnią granicą. E, mamy bardzo duże wydatki związane z dekarbonizacją gospodarki, bo tak jak ze zbrojeniami przez ostatnie trzydzieści lat trochę sobie spaliśmy. No i mamy problem z, ze starzejącym się społeczeństwem. Zmiany demograficzne w kontekście starzejącego się społeczeństwa zachodzą bardzo szybko w Polsce. Prawdopodobnie jest to jeden z najszybszych tem w Europie. I pytanie, co to tak naprawdę oznacza dla nas, biorąc to całościowo, to co się dzieje w kontekście polityki fiskalnej, zadłużenia i tak dalej, i tak dalej.
Znaczy, wydaje mi się, że jakby pewny poziom zadłużenia równowagi po prostu wzrośnie, tak? To znaczy, no nie da się utrzymać takiej sytuacji, w której, w której no, prawda, dynamika P K B będzie jednak niższa, tak? No bo będzie musiała się opierać przede wszystkim na wzroście wydajności pracy, a nie na, nie na wzroście zatrudnienia. No siłą rzeczy, że tak powiem, inflację się w mniejszym lub większym stopniu udało opanować. Mnie się wydaje, że, że nawet, nawet pewne rozszerzenie jakby tak naprawdę aktywności państwa inflacji nie podniesie, więc dobrze, tak, <laughs> ale, ale w tym sensie nie, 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 nie rozdmucha mianownika w, w, w tym wskaźniku długu do P K B, tak, nominalnego. I I jednocześnie, jednocześnie mamy te, te, ten wzrost wydatków, no to, no to tutaj raczej trzeba się spodziewać, że ten, że ten wskaźnik długu względem P K B będzie rósł do jakiegoś poziomu, powiedzmy, no nie wiem, o dziesięć piętnaście punktów procentowych w porównaniu do tego, co mamy, tak? A i, i, i w pewnym sensie trzeba się z tym pogodzić, chociaż ja uważam, że należy walczyć o to, żeby, żeby przedstawić w, na, na forum politycznym, tak, polskim, no, dyskusję na temat zmiany struktury opodatkowania i, i, i wprost zacząć dyskutować o tym, kto powinien ponieść koszty zwiększonych wydatków zbrojeniowych, kto powinien ponieść koszty zwiększonych wydatków na transformację, bo na razie wydaje się, że jakby w tym pierwszym przypadku no to te koszty, one są jakby, one obciążają tak naprawdę sektor eksportowy w dużej mierze, tak? Ze względu na to, że to on zabezpiecza nam po prostu możliwość realizacji tych kosztów, a więc i pracowników, którzy tam, którzy tam pracują, a, a A jeśli chodzi o te wydatki, o, o, o transformację, transformację energetyczną i ten zielony, no, zielony ład i te zmiany, one, one też oczywiście widać, że się odbijają po prostu echem pośród tych no, nie najbardziej, nie najbardziej majętnych grup społecznych, tak? Które na przykład mają problem z tym, żeby sobie ocieplić budynek, nawet brak, brakuje im zdolności do tego, żeby uzyskać tak naprawdę wsparcie od państwa, tak? Ponieważ nie mają swoich własnych środków. Nie? I to jest, to jest, to jest kłopot. W związku z tym wydaje się, że no, no, no poważnie warto pomyśleć o tym, żeby, żeby zwiększyć po prostu progresywność struktury podatkowej, być może wprost, wprost wprowadzić opodatkowanie kapitału albo zwiększyć opodatkowanie, opodatkowanie kapitału trwałego, w tym, w tym oczywiście chodzi o kataster, ale także, także i kapitał, który jest lokowany tutaj przez międzynarodowe korporacje. Ja, jeśli chodzi o samo to, no, o same wydatki zbrojeniowe, zresztą zarówno zbrojeniowe, jak i transformacyjne, ja te, ja te, ja te wydatki traktuję, jakby lubię o nich myśleć jako o swego rodzaju ubezpieczeniu, tak, że to są wydatki, które mają nas ubezpieczyć przed dramatycznymi konsekwencjami kryzysu klimatycznego z jednej strony i przed oczywiście dramatycznymi konsekwencjami agresji Rosji na Polskę. Tak? I teraz pytanie, w jaki sposób, jakby czym ryzykują poszczególne grupy społeczne, tak? To znaczy biedniejsze grupy społeczne, <laughs> ponieważ nie mają majątku, ryzykują przede wszystkim swoim zdrowiem, dochodem i tak dalej, nie? Natomiast, natomiast te bogatsze grupy społeczne, w szczególności ci, którzy są właścicielami kapitału, no ryzykują po prostu zniszczeniem swojego kapitału fizycznego oraz deprecjacją kapitału finansowego, no ze względu na to, że złotówka prawdopodobnie po prostu bardzo się osłabi, tak? W konsekwencji takiej, w konsekwencji takiej agresji. No i w związku z tym jakby intuicja, która mi podpowiada, jest taka, że, że wtedy, kiedy przyjdzie już wojna, wtedy, kiedy musimy się przetransformować, transformują się I, i, i do poboru są brani ludzie raczej z niższych warstw społecznych, no bo ich jest więcej po prostu, tak? Natomiast, natomiast ten kapitał jest, jest skoncentrowany, więc dlatego, dlatego takie ubezpieczenie o charakterze finansowym powinno dotykać przede wszystkim tych, którzy mają najwięcej do stracenia w ujęciu finansowym. Więc stąd, stąd moja, moja intuicja, że, że, że progresywne rozwiązania są tutaj najlepsze.
Paradoksalnie profesor Robert Gwiazdowski też mówił o, o opodatkowaniu, większym opodatkowaniu kapitału, więc doktor Michał Możdżeń i profesor Gwiazdowski mówią, mówią jednym głosem. Doktor Michał Możdżeń z Uniwersytetu Ekonomicznego w Krakowie oraz Polskiej Sieci Ekonomii był moim i Państwa gościem. Bardzo dziękuję Ci za rozmowę.
Dzięki.